Witamy na mojej działce budowlanej na Filipinach. Pozyskujemy materiał do budowy łodzi. Mam łopatę i nie zawaham się jej użyć. To tniemy?
Jest.
To?
Jest.
Dobra. Ja ty patrzę, nic nie leci. Także łajba na sezon. Dobra, tak?
Ta.
A ty mówisz
Dalej.
tyle?
Jeszcze dalej.
A jak to się motorkiem robi?
Jeszcze dalej.
Tu?
No przy tym, no.
Także materiał budowlany na dom, na łajbę. Kurde. Poczekaj, jak tu jest ten spaw, tu. Nie?
Yes, of course.
Oh yeah! Ja tym utnę?
Chwyć sobie to niżej.
Nie, dobra, dobra, jest! O, jest. Wiesz? Dobrze ma dziurę, bo tylko trochę trzeba jak rurę, nie? Dobra. To wystarczy, nie?
Ta, jedno, no.
No. Trzeba tylko chcieć! <laughs> Będzie, nie?
No.
Dobra, poczekaj. Teraz ja muszę stąd wyjść. O, o jest. Ciebie reżysera nie będzie, ale dobra. Teraz będziemy to na motorek ładnie. No jest to.
O, tak jeżdżą na Filipinach na oltach.
Hello!
Oj!
Tak. Wszystkie części są?
Ta.
Wszystkie.
Teraz jeszcze wyżej. Ale patrz, widzę, tak?
No.
Zaprę się. Chyba. Tak. Ha. Upala. Widzicie? Trzeba tylko chcieć. Jest. No i teraz na motorek trzeba to położyć jakoś. Słuchajcie, musimy to na motor zabrać.
Mhm.
Twój czy mój? Ja mam ten. No. Bagażnik.
No wiem.
Jak my to weźmiemy? Może wezmę to.
Możesz to ciągnąć po asfalcie nawet, jedną ręką.
No to myślę, żeby to tak jakoś
Ja nie wziąłem żadnej taśmy ani sznurka, żeby to związać.
sznurka. Mieciu! <laughs> Polacy za granicą! <laughs> Byłem, Mieciu, na mojej działce zobaczyć, czy bambusy wyschły. No super. No. Także co? Ja to zamontuję, a następny filmik wam pokażemy z remontu łodzi, nie, Mieciu?
O Jezus Maria.
No zapindoliłem tutaj, widzisz te bambusy. No dobra, możesz wyłączyć. Dobra. To teraz trzeba na motorek. Ty, leciutki.
No to weźmiesz na motorek.
Patrz. Tu jest siła! <laughs> Dobra, idziemy. I właśnie tym sposobem zdobywamy materiał do budowy łodzi. Także pozdrawiam Was serdecznie. Jeszcze z Filipin, tak jak Wam powiedziałem, tournée w Azję po nowym roku, styczeń, ewentualnie w grudniu. I co dalej? Dzięki naszym sponsorom po prostu możemy kontynuować dalszą podróż. Pozdrawiam serdecznie, Andrzej, co dalej? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Także jest gorąco. Trzymajcie się i do zobaczyska.